Lód, ponieważ jest bardzo jasny, odbija ogromną ilość promieniowania słonecznego z powrotem w kosmos, nie pozwalając nagrzewać się powierzchni. Jasność lodowca, a poprawnie mówiąc jego albedo, możemy mierzyć przy pomocy przenośnych pyranometrów, urządzeń służących do pomiaru ilości energii docierającej do powierzchni oraz odbitej od niej. Niestety w ocieplającym się klimacie lodowce na całym świecie mają tendencję do zaciemniania swojej powierzchni, ponieważ stoki górskie przestają być zakryte lodem i stają się źródłem pyłów, które spoczywają na lodowcach. Oprócz tego chętniej też na lodzie i śniegu zakwitać będą glony, bakterie, które również zaciemniają lód. Im jest on ciemniejszy, tym szybciej będzie topniał, ponieważ tym więcej energii będzie pochłaniał.